Nie, nie wiem, czy mi się chce.
A Dawid się znęca nad dupakami.
Aha.
A czym, co?
Osiem elo.
O, siema. Ale ładne kolorki. A,
Tego, no ładne kolorki. Ale czerwony właśnie był ładniejszy.
ale pastelowe takie ładne.
No ale zielony jest brzydki ten.
Wygląda jak Znaczy, wygląda jak mojej podstawówce.
O. Trochę tak, teraz mi, teraz mi ubrzydziłeś ten kolor.
Ale to, to jest zielony,
Znaczy,
Nie ma za co.
teraz mi obrzydli, obrzydziliście ten kolor.
pastelowy. Jaki pastelowy?
Dam, ja ci kurwa dam pastelowy.
Znaczy- Wygląda jak pastelowy.
Pastelowe. To jest zielony kolor, dziewczyno.
Mm, no
Zielony taki...
Ja się nie znam na
Ja, jas,
pastelowy!
kolorach, więc się nie wypowiadam.
jas, jasny zielony.
Taki pastel to jest. O, monetki pewnie będą, czy nie? No tam niżej.
Mam nadzieję.
No, no wyciągać to.
A, bieda.
A...
Jest jeszcze drugi checkpoint.
A, właśnie, dojdziemy.
Dobra no, tędy. Pewnie jakiś piesek, uważajcie.
To będzie szybciej chyba.
Piesek?
Może być?
Dawno nie było pieska, no. Monetka, monetka jakaś, coś fajna, śmieszna taka.
Co, coś ktoś? Nie.
Oho, otwarte drzwi, ktoś tu był.
Mm. Co jest coś?
I bieda.
Mm.
Bieda w chuj. Czuję się jak na Podlasiu, biednie.
Jak na złość. Jak na złość.
O, nie dadzą nam monetek.
Dobra, biegnijmy za otwartymi drzwiami.
Dobra.
Jest.
Brzmi jak plan.
Dobry plan.
Najlepszy plan, ale innego nie mamy.
O kurwa, i co teraz?
Oho.
O nie!
Na rozstaju dróg.
Zabić klasę D, zabić klasę D!
O, jest
O, siema.
Zabić klasę D, zabić klasę D, jest na lewo.
ten! O, jest ten!
No zjechali.
Jest. A...
Tam jest, nie idźcie tam.
Dopadniemy go. Do...
Nieśmiałek jest?
Tak.
A nie jest pomocny, nie?
Dobra, ja idę pomóc, ja... Naukowiec pomóc ci, naukowiec!
To szybciej, szybciej.
Naukowiec! No, jestem, idę ci pomagać! Idę się chronić!
Szukam pokoju.
Czego szukasz?
Tego pokoju.
Hmm.
Chcesz monetkę?
Czemu? No, w sumie chcę.
To sobie weź. Co tu mamy? O, Ghostlight.
A.
Jak, żyjesz? Co dostałaś? Masz drugą monetkę.
Tak, mam odporność na pociski.
Masz, masz drugą monetkę tutaj.
Ale ja już wolę być skuta niż
A.
O.
jechać.
Dobra, masz.
Ale nie mamy karty chyba.
Witam was
A nie, nie
No nie, nie
znowu,
wyjdziemy, no.
mamy.
witam was, witam was.
O, siema.
Zostałam steleportowana.
Łatwo.
Ej, znowu mi to
<laughs> Wiecie co mam?
No nieźle.
Wiecie co mam?
dojechałem tam.
Monetka.
Odporność na pociski.
To łatwo.
Mam odporność na pociski, ale nie próbuj do mnie
A.
Nice.
strzelać. <laughs> Ale mam odporność na pociski z monetki.
No. No nie wiem, kusi.
Ogólnie, ogólnie ta, ogólnie, ogólnie ta odporność, ta odporność nic ci nie da przeciwko nieśmiałkowi, no.
Przestań! <laughs> Mam odporność.
To prawda.
No ale przeciwko wam.
Czemu nam?
A nie, tylko na jakiś czas nie jest.
No jak nie traficie we mnie na przykład?
Bardziej chaosu.
A, o, znowu Demon jest ten, znowu ją robię ten, znowu ją no, przeprowadzamy.
Aha.
Znowu ją robię.
Monetka.
<laughs>
O.
Dobra, eksploduje teraz, patrzcie. trzy, dwa, jeden.
Dobra.
A,
Dawaj, no!
Nie.
co się stało?
Losowy generator aktywowałem, okej.
Wicher? A, okej.
A, dobra, myślałam, że...
Ale nuda, ja nie mogę, nudna ta.
Nuda.
Nudna ta gra, strasznie, nie wiem, czy ktoś <laughs> śmieszny jesteś inny.
Demon, wiesz gdzie idziesz?
Co za
Nie.
Ejka.
Bardzo pewnie wchodzisz.
śmieszny flash był. Co za śmieszny flash.
Mam kartę. O.
O.
O, siema. Masz kartę, to chodź.
No ja nie mam nic, co mam zrobić? Schodzę.
Masz mnie. Chodź, chodźmy, wyjdziemy stąd jakoś.
A wait, oni tam byli.
No.
Myślałam, że nie macie karty.
Wracajcie tu, wracaj tu, kurwa, ty z kartą.
Halo?
O, to Demon.
O!
A widzisz, tajemniczy, przeżyłam!
No.
To dobrze.
Przeżyłam!
No.
Dobra, kto chce ją rozstrzelać, może to zrobić.
Nikt nie chce,
Nie no.
Nie chce?
nikt nie chce, nie.
No nie wiem.
Dobra, daj mi swoją broń.
O mi!
<laughs>
Po co?
Demon, uciekaj, Demon, uciekaj, Demon, uciekaj, on jest, on jest niepe, niespełna rozumu,
Nie!
Ktoś powiedział,
uciekaj.
Dobra, chyba musimy zrobić to bardziej, y, mniej
że ci dam broń.
Nie mów takich rzeczy.
legalną rzeczą.
Boję
<laughs>
Proszę zostawić.
się go! Ja ledwo uciekłam.
Nie, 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 nie!
Co jest?
Eee, eee, zostaw ją!
Eee, spokojnie.
Nie no, związana jest, zostaw ją.
Żartowałem, nie zrobię tego.
Jasne. Ty pranksterze.
Broń.
O, smacznego kraksu.
Moja broń.
O, nieładnie tak. O.
Ale prankster, ja nie mogę, ale śmieszny flash.
O nie.
Trzyma, gdzie ja idę?
Rozstrzelać Demon!
Zabijcie ją.
Gleba, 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 gleba.
Zabijcie Demon, zabijcie Demon.
Strzelać, kurwa!
Siema.
Boże.
Strzelał.
Ej, czemu?
No bo powiedziałem strzelać i strzelił.
No, to już się podstrzelał. To już się podstrzelał.
Czemu?
Widzicie?
Czemu ty Demon
No nieźle.
Rozstrzelam.
Czemu Demon rozstrzeliliście?
rozstrzelaliście?
Była związana.
Halo, to Gremlin!
Pojęcie, nie czemu Gremlin to robił?
No, ja, ja się pozbyłem, ja się pozbyłem problemu.
To Gremlin strzelił!
Ja się
Ale kto ją
Gremlin strzelił!
pozbyłem problemu.
zastrzelił? Kto ją zastrzelił?
Gremlin strzelił!
No, no a kto ją zastrzelił?
No, ale wy jesteście...
Masz lepiej.
Co? Kto? Czekaj. Tu jest Gremlin?
O, nice. Łatwo. Pięknie. Tak to się robi.
Ogólnie to wina Gremlina, nie wiadomo dlaczego strzelał.
Przykro mi, Demon. Niestety nie byłam w stanie cię uratować.
Jak, jak mi przykro.
Ale się starałam.
Ej, bo masz tam kartę, Mikulia.
A, potrzebuję jej?
O, chyba, że ci zabrali.
Nie. Ja ukradłem.
Chyba ci zabrali już.
A, a to nie szkodzi.
No dobra.
Ej, e, strzel we mnie raz. To odporność na pociski działa? Czy nie działa? Ale strzel w nogi.
No tak, działa.
No nie, nie działa dziewięćdziesiąt pięć. Czy mniej dostaję po prostu?
No bo to nie jest... Bo tak, mniej
Masz.
Czy całkowicie...
dostajesz.
A, że mniej dostaję. A.
Ogólnie, czy ja usłyszałem połączenie tajemniczy i zabić?
<laughs>
Co?
Mm.
Nie.
Nie, no nie.
Tak?
<laughs>
Mm.
Dobra. Jesteś słaby.
Aha.
Aha, jaki
I go nie ma.
Co się dzieje?
A.
cham przebrzydły.
Łatwo.
No.
No nie,
Eee.
Łatwo.
no dobra, zostaliśmy tu sami.
No cóż.
Co mogę powiedzieć? No tajemniczy się spocił z tą windą.
No nieźle.
Jak zawsze, cały tajemniczy. Już mnie niczym nie zdziwi.
Mm.
A.
Siema.
Amongo, a gdzie jest twój kolega, który nas
O, cześć.
Siema, idę już.
zostawił?
Uwaga, monety mogą zabijać.
Dawaj, dawaj.
O.
O, bum, bum.
O.
Co się stało?
Co zrobiłeś?
A, liczyłem.
Co masz?
O.
Co to za bongos?
<laughs>
O, tajemniczy jednak jest z nami. O, fajnie,
Ej.
Ale fajny bongo.
fajnie.
Zobacz, a to są nowe particlesy, by the way.
Czemu nie do windy?
Nowe particlesy są teraz. Teraz inaczej to
Co jest? Co się dzieje?
O,
wygląda.
Co to jest?
ale dymy, kur.
To jest ten
Słyszałem, słyszałem, że to
O.
nowy dym jest.
ten nowy smoke z C S A.
Oczywiście, no, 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 nowy
Można strzelać w
Ale
smok.
niego? A.
Niestety tak nie działa.
wyszedłeś, ale wyszedłeś. Film, filmowe wyjście, filmowe wyjście,
Yeah.
Nie.
siema.
Mhm.
To jest mgła jak w Silent
Szkoda, że powinniśmy
<laughs>
Hilla.
ratować tych ludzi, tam S C P K zabijać, a my
Nie.
Dobra, dobra, nieważne.
się bawimy trochę.
Dobra, idziemy. A, no tak, to trzeba wysadzić.
Kto ma kapitana? Nie, ktoś ma kapitana!
Trzeba wysadzić.
Amongo,
Trzeba wysadzić.
Ja nie mam bomby.
otwieraj to.
O nie, trzeba wysadzić.
Ej, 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 dobra. E, plaga był na prawo.
Plaga?
Oho.
Plaga, gdzie plaga, tam nieśmiałek.
Plaga, plaga.
Gdzie plaga, tam nieśmiałek.
Plaga, plaga.
O, A B rozstrzeli... A plaga.
Plaga, plaga.
Lewo.
O, idzie!
O!
O,
O!
O, mówiłem, nieśmiałek.
nieśmiałek.
Kurwa.
Szybko, windy!
Weźcie, kurwa,
Szybko, szybko,
A, no proszę!
windę, poczekajcie!
szybko! Biegnij, biegnij,
No.
Nie zrzucajcie tej windy, nie zrzucajcie!
biegnij!
Ja pierdolę, dobra!
Proszę! W ostatniej!
Ja na niego się spojrzałem, więc no, problem.
Ja też, ja też.
Się spojrzałeś na niego?
Tak, bo wyszedł mi zza rogu.
W ostatniej sekundzie.
O nie, ale będzie plaga, ja tam nie śmiałek.
No mówiłem, gdzie plaga, tam śmiałek.
Dobra, co robimy teraz?
No, był.
Nie możemy patrzeć.
Jak to nie możemy?
Przerąbane, bo w plagę trzeba strzelać, a w ten, no.
Myślisz, że tylko my żyjemy?
Mamy może fl- flesza jakiegoś ewentualnie nejda?
Nejda mam, ale to co mi, co mi da jeden nejdzik?
E, ja mam coś, jakiegoś flesza czy coś, nie wiem co to jest.
No to...
No, co mi da nejdzik?
Granat błyskowy mam.
Jak wejdzie do nas do windy, to można oślepić i go napierdalać.
Dobra.
Ale to plaga jeszcze tam jest. Jest dwóch.
To rzucę od razu?
Dobra.
Czy coś? Nie wiem.
Oro, zginiemy wszyscy! Brutalną śmiercią.
No dobra.
Chodźcie do A, chodźcie do A, spróbujemy.
No okej.
Dobra. O, mamy generator, to może generatorami ich tam zrobimy.
Jolo. Może.
Czy ktoś przeżył ogólnie?
Ale to tylko możemy... Siema. Jeszcze tak.
O, siema. Jestem nad wami ogólnie.
O.
O, siema, żyjesz?
Siema.
Lol.
Pan mogę...
Metek biego zabiłem zombiaka.
O.
<laughs>
Nice. Dobra, ja mam błyskowy w razie w...
Oj, sorry, nie widziałem.
O! O nie!
Moja wina, nie widziałem go w sumie.
O, stoi tutaj, nie, nie wychodzimy. Nie, bo on kampi, no.
Stoi? No kurde, no płacze mi przez... Ej, panie nieśmiałku, nie płacz. Panie nieśmiałku, wszystko będzie dobrze. Panie nieśmiałku, a kto jest nieśmiałkiem w ogóle?
Nie mam pojęcia, nie widziałem.
Panie nieśmiałku, kim jest pan? O, patrz, chce mnie dotknąć łapkami. Ale jest uroczy.
Nie wiem, czy go tak nie może jeszcze zrage'ować, bo się to baguje, ale tego nie jestem pewien.
Tak? Patrzę na ciebie. Popatrz się na mnie, nieśmiałek. Nie, chyba się nie rage'uje. Chyba się nie rage'uje.
Mam nadzieję.
Ale patrz, jak łapkami mnie dotyka. Ale słodki jest, co nie?
Ale wystawia, jak kotek, jak kot wszedł za drzwi.
Ciekawe, kto jest nieśmiałki. Ale, a jak kotek! No, ale słodki jest. Jejku. Panie śmiałku, nie chcę, żeby pan mnie zabił, niestety.
Ojeju, ojeju.
A niestety robi się bardzo brutalny, jak na ciebie patrzę.
E, Mikulia, chodź.
Jak to się To jak ty wszedłeś? Nie! Co się stało? No nie!
A, bo się tepnął, jaki ham przebrzydły.
No nie! A miałeś... A... A i co? No co? Czemu się tak nie pojawiasz i znikasz? Nie, no bo płaczę się. No czemu ci jest takie ciężkie? Nie, ja się już poddaję, mi się nawet nie chce. Wściekła się tak to... <laughs> Co się dzieje? Czemu?
Mikulia, żyje?
Czemu ty? On się teleportuje tu i z powrotem. No co?
No, co za przebrzydły ham jeden.
Jak ty się teleportujesz?
On to specjalnie robi, nadużywa admina ham.
No, tajemniczy, nie masz tak nadużywać. Tak, żyję, Wicher, żyję. Co robimy?
Yeah. Czemu ja ich na radiu nie słyszę?
E...
Co się dzieje?
Czekaj, nie żyją? Wyszli na powierzchnię? Wszyscy? Ej, halo, jesteście?
Nie wiem.
O, gdzie jesteś?
O, siema.
Gdzie jesteście? W B? Ale u nas nie, to niemożliwe, bo u nas jest nieśmiałek.
A u nas jest plaga, uważajcie.
Dobra, Jolo, otwieram. A nie, dobra, jest, nieważne, nie otwieram.
Jest nieśmiałek, jest nieśmiałek. Nieśmiałek, zostaw nas! Nieśmiałek, proszę. Nie widzę jego łapek, ale się boję.
Oho!
O nie!
Winda jedzie.
A ja nie mam żadnego niczego.
Nie, no chyba nasi, bo się porozpili. E, wait, to ciekawe, czy się zespil chaosy? Chyba nie.
W sumie może. Nieśmiałek mi płacze za drzwiami.
No trudno.
Dobra, wolę zginąć od nieśmiałka niż od chaosów. <laughs>
Co się... E...
O!
Ejo.
O!
Tajemniczy...
<laughs> Tajemniczy, czemu ty nad- <laughs> nadużywasz adrenaliny?
Ułatwi tę sytuację z tym nadużywaniem administratora.
Um, już ci mówię. Um, ogólnie to...
No. A.
E...
O, mogę w to strzelać. O!
<laughs> Ale fajne.
Ale fajne.
Nawet nie wiedziałem, taka tarcza jest.
Tak, o to w tym chodzi.
I co to, o co chodzi? A.
To jest tarcza do testowania broni.
Otwórzcie mi, otwórzcie mi, please.
O.
Nie, nie otworzymy.
O, to, e.
Nie, nie otwieramy.
Mamy otworzyć?
Nie otwieramy.
Ja mu otworzę i co teraz?
Nie.
O nie. O, otworzył.
Ja bym go wybił.
O, fajnie. O, znowu się spotykamy. A nieśmiałek był z nami.
Tak.
Próbowaliśmy z nim porozmawiać, ale płakał.
Znowu... Znowu się spotykamy, tak?
Oho.
Uuu.
Oho.
No nie! Ja już wolę zginąć od nieśmiałka.
Się powoli obrócił.
No czemu?
Co się dzieje dzisiaj na tych nagrywkach? Ja się zastanawiam.
Nie, ja nie wiem.
Hejka koledzy.
Wyjątkowe.
Hej.
O, siema.
Hejka. O, co się dzieje?
Chodzi?
Chcecie tutaj na górę?
Mogę, mogę strzelać w ciebie teraz, jak jesteś, tak?
No tak, ale nie rób tego.
A.
Masz. To nie jest no clip, to jest dosłownie ściana. Znaczy ściana, sufit. Chcecie tutaj potrolować ludzi? Chodźcie.
Wow.
A jak mam wejść?
O, wow.
O! O! Wow!
Kinga.
Kinga! Kinga?
<laughs> Nie ma nas, jesteśmy twoimi głosami w głowie.
Wow,
Ale fajnie. Co teraz? Co teraz? Wpuść teraz tej śmiałka, będzie śmiesznie.
Nie, ale, no,
A on się zręczył, a on się zręczył, jak to będzie? Tak, zginął, aj.
Tak, zrage'uje, bo to jest normalna ściana, wszystko można ten się zdarzyć.
Mega śmiesznie. A kto jeszcze żyje? Skoro już tam mówisz. A, no dobra, to nieważne. Musisz znać hasło. O, już niestety nie. Już hasło nie działa.
dwa jeden trzy.
Już hasło nie działa, Kinga.
Taki jail, taki jail dla niegrzecznych osób, więc dla Kingi pasuje. To możemy iść, chodź, idziemy.
O, Kinga została tam.
Dobra.
Idziemy. Idziemy Pa, Kinga.
Papa, Kinga.
Dobra, bym chciał po amunicję do gate'a.
Dobra, to jeszcze żyje plaga, nie? No to idziemy. Idziemy szukać plagi. Plaga żyje, szukam plagi.
Chyba tylko my żyjemy, <laughs> coś tak czuję.
A, no powiedziałam na radiu i nikt nie odpowiedział. Kto strzela?
No nie, amunicję są zabrali, jakie chamy. Polipka, nie, wyjść.
O kurde, niechcący strzeliłam w ktoś.
Od kiedy nieśmiałek umarł jak łeb?
Dobra, wiesz co?
A jak nieśmiałek umarł?
Nie, nie produkuj się nawet, proszę cię, proszę cię.
Dawid traf.
To było bez sensu.
Ja byłem na przyspieszeniu i dwóch kolach to było... Przyspieszenie i dwa, dwie kole O P normalnie.
Kurde.
Sobie biegałem za kubikiem i tyle.
Nienawidzę tej gry.
Ze wzajemnością.
Czemu? Fajna gierka.
O, super była, szczególnie jak tam coś, o, nie wiem, o co tam, tam chodziło. Pod tym gate'em.
<laughs> Próbowaliśmy nawiązać nić porozumienia.
A kto miał mikrohita?
Demon.
Demon, no. I nie użyła.
A później bardzo miał, ale bardzo też nie zdążył użyć.
Ale Demon bardziej.
Fajne.
Demon troluje, rozumiem.
Wjeżdżała S B K, no i od razu uciekały S B K, jak widziały Demon ze ten, z mikrohidem.
Dominacja.
Dobra,
Tak, tak, oczywiście.
Halo?
Aha.
Co się dzieje?
Blokada.
To nie ja.
A, komputer?
Nie komputer, tylko monetka.
A, monetka.
Wow. Dobry początek.
Spokojnie, to nie ja.
Na pewno?
Tak, sam sprawdzałem.
<laughs> Hmm, o, klakier! Co to za speedrun? Co się dzieje? Dobrze cię wybrałam na towarzysza, dobrze cię wybrałam.
Weź, Weź sobie, weź sobie.
Dobrze. Dobrze to z tobą chodziłam akurat.
Tak.
sto procent skilla.
A, szybko robimy kartę i uciekamy stąd.
No, ja się nigdy tak szybko nie znalazłam ulepszarki.
Ja ci powiem coś w sekrecie.
No.
Ja też nie, to był, to był fakt.
<laughs> Okej. Tak nie wyglądało. Wyglądało bardzo skillowo. Dobra, no to co robimy i uciekamy.
A, od razu. O kurwa.
Normalnie. Myślisz, że S C P?
Nie wiem, tak mi się wydawało, nie jestem pewien.
Bo coś jakby było, nie?
Ej, otwórzcie mi proszę, proszę.
Nie otwieramy, dopóki nie będziemy mieć czarnej karty.
Zaraz, zaraz. On puka, musimy mu otworzyć, bo puka.
puka. On puka, no. No już ci otwieramy, no.
Już ci otwieramy.
Już ci otwieramy, już ci otwieramy, już ci otwieramy, już ci otwieramy, nie pukaj tyle. No chodź.
Ej, czy widać mój nick bardzo wysoko?
O Jezu, czemu masz... Twój nick jest zbugowany, w sensie jest size dwieście pięćdziesiąt... Nie, nie, nie jest duży, jest zbugowany, no.
Wiem.
Nie jest.
Okej.
No nie, no czemu takie życie, no czemu to życie jest dobre? I zostawiajcie mnie? A, fajnie. Amongo, proszę, mieliśmy, mieliśmy, Amongo, proszę, no czemu, nie masz komputera, nie zabijaj mnie, no.
On nie ma
Amongo, proszę, ja ci otworzę, ja ci otworzę, otworzymy ci, jak nas nie zabijesz, otworzymy ci, proszę, błagam, proszę, nie chcę, nie chcę, proszę, Amongo, no proszę, Amongo, Amongo, proszę, Amongo, otworzę ci, otworzę ci, Amongo, otworzę ci, otworzę ci, jak mnie nie zabijesz. Jak mnie nie zabijesz, to ci otworzę, okej? Okej? Zgadzasz się? Tak? Zamknę oczy, otworzę ci i spojrzę gdzie indziej i sobie robisz co chcesz, okej? Super? Świetnie, dobra. Tak zróbmy. I sobie patrzę w kąt, nic mnie nie interesuje. Nic mnie nie interesuje, sobie patrzę w ścianę. <laughs> Proszę. Sobie. O, o, okej, okej, okej. Czemu to jest krew zbugowana na kafelku? Co się dzieje? O Boże. W którą stronę mam iść? Hmm. W którą stronę? W którą stronę jest wyjście? O, w tą stronę jest wyjście? E, ja zawarłam pakt, ja zawarłam pakt, nie! Ja zawarłam nie, ja zawarłam pakt, nie! Ja... Ja nie zamierzam. Ja, tam poszli, tam poszli, tam, tam poszli, tam poszli, tam poszli, tam poszli. Mnie nie interesuje nic. <laughs> No nie! Kto tak mówi? No nie! Nie! No daj mi się wydostać, proszę! <laughs> Jak ty mówisz w ogóle? Co jest? Ej, ej, komputer. Jak się mówi? Jak mam komputerem, to nie mogłam. Pod V się mówi? Dobra, okej. No i super. No i super. Baw się dobrze w zabijaniu na Tesli. <laughs>
Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
O Jezu, co za rzeź! Ale mu się głowa kiwa. Co jest? Widzisz to? Jesteś tu? Patrzcie, jak mu się głowa kiwa. Co jest? O, wezmę sobie to. Dobra, zjeżdżam. Ale mu się, ale mu się głowa wi... Widzowie, co jest? Mm. Czy ja powinnam w ogóle... Czy ja powinnam w ogóle tędy uciekać? Czy to jest dobra ucieczka? Hmm. Chyba się zgubiłam. O nie, nie podoba mi się ten dźwięk. Boże. Czemu mi się teraz śmiejesz na twarzy? O, pani Miraszoty. Okej. Interesujący nickname, nie mam pojęcia, kim jesteś. Hmm. Czy to ty tajemniczy? Ej, nie mogę znaleźć wyjścia, nawet nie wiem, gdzie jest wyjście, w sensie nawet nie wiem, w którą <laughs> stronę. To, że wchodzisz we mnie, nie pomaga w, ty w tym, żeby to wyjście? Nie wiem, tak... Wydawało mi się, że tu byłam. No dobra, idziemy, tak. Będziemy szukać wyjścia, aż w końcu nie ten. Aż mnie nie rozstrzelają. Jezu! <laughs> Przestań mnie śledzić, ja to słyszę. Jest taki... <laughs> Przestań. Jest taki mega dźwięk, jak patrzę, w sensie jak idę, ty idziesz za mną i tak patrzę na ciebie i jest taki dźwięk, taki od... Nie wiem, o, wiesz, o co mi chodzi. Nie wiem, przykro mi, że nie pomagasz mi wyjść, w sensie, że nie powiesz mi, gdzie jest to wyjście. Bo ja będę... To jest wyjście... <gasps> Chyba znalazłam! <laughs> Jezu, ten dźwięk.
Chyba znalazłam. Ojejku, tutaj było dużo. O. <laughs> Dużo nieprzyjemności. Ten kolor jest taki średni, w sensie to jest top y, gorszych kolorów. W sensie jest taki brązowy. W sensie ja ogólnie lubię brązowy, ale ten czerwony na przykład robił wrażenie, ten niebieski też. Ten pastelowy był... Nie wiem, czy w którą stronę, spróbuję ten. Ten pastelowy był śmieszny, ale ktoś mówił, że przypominał ścianę w szkole. Przez co... Tu chyba, tu chyba nie powinnam iść, w sensie tu chyba wracamy. <laughs> Dobra, nieważne. No co nasikałeś? No nie idziemy tam, tam już byłam. Ja chcę wyjść stąd. O, a co tu się robi? Mam tutaj ten. Tu chyba coś mówię, nie? Nigdy tu nie byłam. W sensie tu byłam chyba raz, jakoś zabijałam. E, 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 coś zrobiłam! Coś zrobiłam? Coś zrobiłam? No i sobie poszedł. Kurde, nie w tą. Coś zrobiłam! W interkomie. Ech, nikt mi już nie pomoże, no. Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? O! A, nie, już byłam. Jak stąd wyjść? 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 Czemu cię słyszę, cię nie widzę? A tu się wychodzi? Nie zamykaj mi. Amongo. Tu się wychodzi? W ogóle to ty byłeś... Ej, strzelają tam. Ja się boję, ja się boję, ja się boję. Ej, tutaj... Czemu głowa tak rusza? Ej, ostatnio zauważyłam, że są zbugowane takie, że głowy im się tak ruszają śmiesznie. No czemu taki jesteś, no? O. Chodź windą. Tam się strzelają, nie powinieneś iść tam, coś tam robić. No, właśnie. <laughs> mm, ciekawe. <laughs> No, S C P jumpscare. <laughs> Czy uda mi się? Czy uda mi się wyjść? Czy uda mi się wyjść? Zostawiłam przez, za sobą ciała poległych. Było ich multum. Deptałam po czy uda mi się wyjść, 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 czy uda mi się, czy uda mi się? Tak, uda mi się?
Wiecie, co ja przeżyłam?
A jesteś fanem
Wiecie, co ja... Tak, jestem fanem. Wiecie, i co ja przeżyłam? Wiecie, co ja przeżyłam tutaj?
Nie wiem,
No, musiałam, musiałam oddać ciało swoich towarzyszy, żeby S C P-kom, żeby mnie przepuścili.
Aha.
I no, było naprawdę bardzo niesympatycznie. I potem mnie śledzili do końca.
Nie możemy na to pozwolić.
E, ale nie, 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 jeden S C P, jeden S C P ma w nazwie fan i Mirszoty, naprawdę.
Oni Mają.
nie ma już? A.
Ale oni są nieprzyjaźni, zabijali wszystkich, ja to widziałem tą rzeź, ale udało mi się uciec.
A. okay. Zaraz wam pomogę tylko.
Się uspokoił,
a chcecie, a chcecie kartę, tą piątkę? Tą największą?
Możesz dać, To możesz dać, no to blokuję od razu Warheada.
Masz. No, może się przydać. Dobra, to ja idę się odblokować. <laughs> Jak ty możesz chodzić? Jak, jak ty możesz chodzić, jak ja na ciebie patrzę? Hmm, ciekawa sytuacja. Dobra, ja się poddaję, już dopiero uciekłam. Jakby... I tak cud, że uciekłam, jakby. Moje życie i tak było wystarczająco... Wystarczająco ciekawe moje życie było. Uważam, że moja ucieczka była... To było coś niemożliwego, zamienionego w... O Jezu, to są nasi czy nie nasi? To są... A... Dobra, idę do przodu.
Na razie są jeszcze w okresie pisania tylko Imirszoty.
Nie, jeszcze się nie zaczęło.
Kanału.
Zero targetów, let's go.
O!
A oni akurat znaleźli się nowi panowie i Miraszoty, ale szkoda.
Nowi panowie.
<laughs> Nowi panowie.
Tak.
<laughs>